No. No więc, gdzie my jesteśmy? Hmm.
Na jakim zadupiu?
Nie wiem. Dobra. Nasz ekwipunek nie tryska radością.
Co? Czasem to ja cię nie rozumiem. Musisz udać się na zakupy. Wiesz?
Ua. No.
Musisz się udać na zakupy.
Ej, wiesz co? Eureka! Na snorki. Mar po co marnować to, jak ma się to? O, to to
Ale takim cięciem rób, a nie tym. A to za dużo czasu zajmuje. O właśnie, takie, takie cięcie.
Haha, widzisz? Myślisz, że nie przyjąłem twojej strategii, co, konusie?
Tylko że on walił e, nogami.
Z nogi. Wiesz, ja też bym mu chętnie dał kopa, ale niestety gra <laughs> nie ma takiej możliwości.
Nie pozwala.
O, lepszy pistolet. Sobie weź. No.
To jest mikrofon.
No. Tak, tak.
No co, zdarzyło już się nam wpadka jedna.
Mhm.
Ja myślałem, że znowu zbugowało.
Nie.
Żeby nie było, mamy czysty oryginał ze sklepu.
Jak coś, jak coś później wam pokażę.
Potem
Hydrant?
szczerze mam taki pomysł, żeby pokazać całą kolekcję tych gier, co Zagrajmy robimy.
Chodź tu. Dawaj. Hmm. Widzicie, jaki ciekawy sposób walki? A poza tym można się tak naklikać, jak przy niezłej zręcznościówce.
Jak przy Diablo.
<laughs> Może być.
<laughs> Tu się zaklikuje też potwory do śmierci. No. Aaaa! Ognioodporny!
No co tu?
Przeszedł przez ten ogień.
Może było obok.
Raczej nie.
Haha. Trochę tracimy H P, ale za to mamy. Dobra, będziemy jak kozak. Skaczemy przez ognisko.
Fajne filtry graficzne.
No. Tak, wiem. Filtry graficzne są najfajniejsze, jak się jest na super promieniowaniu.
Chyba ty pójdziesz do nowej lokacji teraz.
A? Nie mam pojęcia, ale no, muszę wrócić chyba do kordonu, jak tam czytam.
A nie, a nie, musisz wrócić.
Bo w kordonie czeka. Ale ja debil, chowałem się za wybuchającą przeszkodą. Dobra.
Ty to powiedziałeś.
No wiem.
To nie może ja.
O, ktoś chyba gra na C K N-ie.
E, rzuć granatę. I czemu walisz z karabinu?
Eee, wiesz, że to mi przypomina Volda? <laughs> D J Volda? Soul Calibura? cztery?
No.
Znaczy w ogóle Soul Calibura.
Poldo był w każdym Soul Caliburze w każdym momencie.
No, nie zaprzeczam.
siedemnaście, osiemnaście, sześćset dwa. Dobra.
Tak, w Soul Caliburze zero i pół nie było go.
Jezu! O!
Giniesz. Teraz.
To to kur...
Co to idzie na ciebie? O Jezu, masz przejebane. To chyba jeden z najtwardszych mutantów idzie na ciebie.
<laughs> Dobrze się cofnął.
Jeden z najtwardszych mutantów do ciebie idzie.
O nie, jeszcze głód mi zaczął doskwierać. Teraz jest trzech na jednego.
Jeden z najtwardszych mutantów, a ty nie masz od chuja amunicji.
Wiesz, ja w ogóle nie mam amunicji.
Czy
I głód zaczyna mi doskwierać. A, jeszcze nie. Dobra.
masz granady?
Czym by go tu rozwalić?
Granaty?
Zobaczmy. Nie, już nie. Wykorzystałem na oba zombiaki.
To masz przewalone. Jo, z pistoletu dużo mu zrobisz.
Wiesz.
Tak dużo, że aż mało. Może zmienię amunicję na lepszą pistolet.
To jest.
Kałach, pospolity. No, bądź hardcorem i idź do niego z nożem.
Będę hardcorem i... No. Zjedz snorki.
Eee, wchodzi w teksturę. Może ty tego nie zauważysz, ale widzowie pewnie zauważy.
Ja wiem, że... Ech, ogół. Kurna, przestań się wiercić, ja się w tej... Coś, co przypomina dupę.
Hmm.
Dobra, i tyle skończyło się. Dobra, może mam jakieś szanse.
Wiesz, to rób speedruna jest wpierdalaj. Eee, to ciebie trafiło.
No wiesz, są takie fale uderzeniowe puszcza na mnie.
Może...
Hedzik! Yeah!
Nie. To nie ma głowy, to się nie liczy. To to nie ma czegoś takiego z pospolitej głowy.
Dobra. No. Dobra, tam ma dupę zrośniętą z głową. Tak to się...
Czy też byś taki był, jakbyś tu siedział te lata? Co tam? Nie, nie, miesiące chyba minęło od wybuchu Czarnobylu.
Nie wiem. I wiesz co, nie zamierzam wiedzieć. Chcę po prostu się stąd zabrać.
A i tak wiesz, że będziesz musiał się przebijać przez żołnierzy.
E?
Wiesz, że musiał, będziesz musiał się przebijać przez wojowników.
Nie spoileruj.
Ja ci tylko ostrzegam, że masz przewalone. A ty kurna jak zaspoilerowałeś ze Stalkera.
E? Zobaczymy.
Będziesz musiał się przebijać i to to.
A poza tym, wiesz po czym każdy by poznał głupi? Pa, tylko byśmy, tylko znajdę jakieś ciało.
Będziesz miał przewalone zaraz.
Tak, wiem. Tak mnie niepokoi, że serie z C K M ucichły. Dobra.
Dobra. Ty nie walcz w ogóle, tylko rób speedruna jest...
Helikopter.
Właśnie takiej sytuacji nie lubię, kiedy zero, o, prawie zero, a, a nie, masz amunicję trochę, ale na dystans to ci dużo nie da. A nie masz?
Wow.
Wspaniale naznaczony.
E.
Dokończyłeś misję i ciągle żyjesz.
U, a, u, u, a, a, szybko.
Muszę cię jednak ostrzec. Wezwali kilka płot, żeby odtworzyć zdrowie. Lepiej, żebyś się
Tu.
będziesz w pobliżu, to zajrzyj.
Pamiętaj, chyba nie są aż tacy głupi, zombie nie biegają.
Dobra, zapamiętałem, że tu będą wrogowie, ale nie, nie musiał się z nimi walczyć. Wiesz, ammo ile możesz. <laughs> Tyle ile możesz amunicji wziąć.
Panie doktorze, do pełna.
Tutaj. Nie mogły być dokładniejsze.
O, widzisz, Tytus jeszcze się nie zmęczył.
Nie, jak poszliśmy, to pewnie wymienił go.
Muszę tylko dostosować protokół.
Nie no, co ty, przecież widzisz, że tam coś jest. Aha, patrz.
Bierzesz.
Widzisz, to tak idzie, tak, tak. I mu, zasila mu pańta. Ej, no koleś. Dobra, wyjazd. Poczekaj, zobaczę. Macie coś? Nie. Ale oni mają dwa łóżka, to bym mogli jedno stąd. Ej, no.
O, czym to mieścisz?
Ach.
Ciało snorka. O, masz nogę snorka. Weź ciało snorka. No, no, no. No.
Hehehe.
I to dwa tysiące pięćset.